Dzień dobry, cześć! Tu Sylwia ze Szkoły Języków Skandynawskich Mester. Dzisiaj ponownie opowiem Wam o języku norweskim, a właściwie to o norweskiej gramatyce. Skupimy się na czasie przeszłym. Kiedy używać preteritum, a kiedy perfektum, czym one się właściwie różnią, jak wyglądają i jak odmieniać czasownik w czasie przeszłym. O tym wszystkim już dzisiaj. Czasu przeszłego preteritum użyjecie wtedy, kiedy dana czynność jest definitywnie zakończona. I najczęściej w zdaniu, w którym pojawi się czasownik właśnie w czasie przeszłym preteritum, będzie podane także określenie czasu, czyli wtedy, kiedy dana czynność się zakończyła. I do takich określeń czasu należą między innymi i går, wczoraj, i forgårs, przedwczoraj, i morges, dzisiaj rano, for to dager siden, dwa dni temu, i fjor, czyli w zeszłym roku, i forrige uke, czyli w zeszłym tygodniu. I kilka przykładowych zdań z czasem preteritum. Jeg flyttet til Norge for ti år siden, czyli przeprowadziłam się do Norwegii dziesięć lat temu. Albo i går besøkte jeg bestemora mi, czyli wczoraj odwiedziłam moją babcię. Z kolei czasu perfektum particip użyjecie wtedy, kiedy dana czynność zaczęła się w przeszłości, ale jeszcze się nie zakończyła, czyli trwa nadal, ma bezpośredni wpływ na teraźniejszość. I to może Wam się kojarzyć z angielskim czasem present perfect. I przykładowo, Jeg har bodd i Norge i ti år, czyli mieszkam w Norwegii od dziesięciu lat. To oznacza, że to się zaczęło w przeszłości, ale trwa nadal, nadal w Norwegii mieszkam. Inny przykład. Jeg har lært norsk i tre år, czyli od trzech lat uczę się norweskiego, czyli trzy lata temu zaczęłam, ale nadal się uczę, nie przerwałam nauki. Czasu perfektum particip użyjemy także wtedy, kiedy nie skupiamy się bezpośrednio na tym, kiedy dana czynność w przeszłości miała miejsce, tylko raczej na tym, jaki ona ma realny wpływ na teraźniejszość. I kilka przykładowych zdań, które Wam to zilustrują. Jeg har allerede spist middag, czyli jadłam już obiad. Czyli ma to ogólnie przełożenie na teraźniejszość, że nie jestem już głodna, nie dziękuję, nie chcę yy, nic jeść. Albo Jeg har lest mye om deg, czyli dużo o tobie czytałam. I nie skupiamy się tutaj bezpośrednio na tym, że kiedy to miało miejsce, kiedy o tobie czytałam, tylko że w ogóle to miało miejsce, czyli dzisiaj w teraźniejszości Oznacza to, że dużo o tobie wiem. Ok, to wiemy już, czym różni się czas preteritum od czasu perfektum, ale jak zbudować taki czas przeszły w języku norweskim? Istnieją na to dwa sposoby, ponieważ niektóre czasowniki są słabe, czyli są to tak zwane svake verb i odmieniają się regularnie, a niektóre są mocne, czyli starke verb i te czasowniki odmieniają się nieregularnie, co oznacza, że musicie po prostu nauczyć się odmiany tych czasowników na pamięć. I listę z tymi wszystkimi czasownikami nieregularnymi i z ich odmianą znajdziecie na naszym blogu, co oczywiście podlinkuję Wam w opisie tego filmiku. Przejdźmy jednak do tego, jak regularnie odmieniać czasowniki w czasie przeszłym. Czasowniki słabe dzielą się na cztery grupy i w zależności od tego, do której grupy należą, taką otrzymają końcówkę w czasie przeszłym. Więc przykładowo weźmy sobie czasownik snakke, czyli mówić. I jeżeli chcemy zakwalifikować ten czasownik do danej grupy, musimy zignorować e, które jest na końcu, ono nam nie jest potrzebne, usuwamy je i patrzymy, na jakie dwie ostatnie spółgłoski albo samogłoski kończy się ten czasownik, czyli jaki jest temat tego czasownika. Więc jeżeli od snakke odejmiemy e, zostaje nam dwa k. I jeżeli nasz czasownik kończy się na podwójną spółgłoskę, na taką samą albo dwie różne, to wtedy należy on do grupy pierwszej. I jeżeli należy do grupy pierwszej, to otrzyma końcówkę et. Więc jeżeli chcemy zbudować czas preteritum, wówczas do snakke dodajemy et, czyli mamy snakket. A jeżeli chcemy powiedzieć coś w czasie perfektum particip, to dodajemy jeszcze har, czyli har snakket. Mamy ze sobą czasowniki z grupy pierwszej, przejdźmy do grupy drugiej. W grupie drugiej znajdę, znajdą się czasowniki, których temat, czyli podjęciu e, kończy się na jedną spółgłoskę, jak na przykład czasownik lese. Odejmujemy e, zostaje nam jedno s, jedna spółgłoska. I wtedy jest to grupa druga. W grupie drugiej do tego tematu, czyli do tego les, dodajemy końcówki t, e w czasie preteritum, czyli leste, a w perfektum particip tylko ty, czyli har lest. W grupie drugiej znajdziemy też czasowniki, których temat, czyli podjęciu e, kończy się na podwójne m, podwójne n, podwójne l albo podwójne r. Tak jak na przykład czasownik begynne, czyli zaczynać. Kiedy odejmiemy e, zostają nam dwa n. I jeżeli czasownik kończy się na dwa n, to wtedy też będzie to grupa druga. Ale pamiętajcie, żeby przed dodaniem końcówki, czyli T E i T, w czasie preteritum i perfektum odjąć, zredukować jeszcze jedną ze spółgłosek, więc begynte i begynt zapiszemy przez jedno n. I ostatni przypadek w grupie drugiej to czasowniki, których temat kończy się na zbitkę spółgłosek, które brzmią jak jeden dźwięk i należą do nich takie zbitki jak L D, L G, N D i N G. Jak na przykład w czasowniku skynde, skynde seg, czyli spieszyć się. W grupie trzeciej będą czasowniki, których temat kończy się na V, D albo G, czyli na trzy te konkretne literki. I wówczas w czasie preteritum do tematu czasownika dodajemy końcówkę D E, a w perfektum, perfektum particip, dodajemy har oraz samo D. Jak między innymi w czasowniku leve, leve, czyli żyć. Po odjęciu E zostaje nam V i jeżeli zostaje nam V, będzie to grupa trzecia. I czasownik ten odmieni się w czasie przeszłym następująco. Leve, levde, har levd. W grupie trzeciej będą też czasowniki, których temat kończy się na dyftong. A dyftong to nic innego jak pewne zbitki samogłosek. I należą do nich I E, Y E, E I, czyli I, A I, czyli też I, Ø oraz Au. Jak między innymi w czasowniku eie, eie, czyli posiadać. Czasownik ten odmieni się następująco. Eie, eide, har, eid. I ostatnia już grupa, grupa czwarta, to czasowniki, których temat kończy się na samogłoskę i są to czasowniki jednosylabowe, czyli nie można ich w żaden sposób podzielić. Jak między innymi czasownik bo, czyli mieszkać. Wówczas w preteritum dodajemy końcówkę d, d, e, a w perfektum har, d, d. Jak bo, bodde, har, bodd. I dotyczy to oczywiście również złożeń z tymi czasownikami. Mam nadzieję, że czas przeszły nie będzie już miał przed Wami tajemnic, że wszystko zrozumieliście, więc odpalcie sobie to wideo raz jeszcze, spróbujcie zrobić sobie ćwiczenie i dopasować różne czasowniki do odpowiednich grup. I koniecznie nauczcie się także odmiany nieregularnych czasowników w czasie przeszłym. Lista pod linkiem, który znajdziecie w opisie tego filmiku. Przy okazji przypominam Wam, że w Mesterze uczymy także na kursach, na kursach norweskiego. I w wakacje mamy dla Was fajną opcję, intensywne kursy, które będą odbywać się dwa razy w tygodniu po dwie godziny piętnaście minut, więc będzie to naprawdę fajna intensywność kursu, podczas którego dużo jesteście w stanie się nauczyć. A ja już nie przedłużam, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i jeżeli Wam się podobało, jeżeli zrozumieliście dzięki mnie czas przeszły, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Ha det!